Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, w kolejnym odcinku z gry Horizon Zero Dawn na naszym kanale. Kontynuujemy historię z przygoda i co? E, zostały nam dwa ostatnie osiągnięcia do skończenia całej gry na platynę. No trzy, licząc z całą platyną. Ale dwa to zostało nam jedno, zniszczyć dwadzieścia trzy manekiny żuwaczy i jeszcze, żeby wszyscy przyłączyli się do obrony. Dziś robimy niszczenie manekinów żuwaczy, także jesteśmy na terenie Starego Nora tutaj, tych, tych naszych pierwszych terenów i na tych tu terenach dotąd znajdują się wszystkie dwadzieścia trzy manekiny. Z tego na przykład siedem.
Tyle wspomnień.
No.
To już nie jest mój dom. Bez Rosta. Nic mnie tu już nie trzyma.
No, sama mogiła Rosta. Trochę smutne. Dobra, zaczynamy. To są, jak widać, te takie manekinki. I je trzeba tak.
Topniejący śnieg kompletnie mnie przemoczył.
I dwa. Jesteśmy już dwa. I trzy. Tu jest i cztery, i pięć. Tu jest szósty manekin. Niestety one się nie odregenerowują, musimy po prostu je znaleźć na mapie. I siódmy na terenie Rosta. I zniszczyliśmy już siedem manekinów. To już dobrze idzie. Teraz ruszamy do e, samego serca matki. E, strażnica matki, kolebka matki, wszechmatka, ruiny. Gdzie jest serce matki? Tu. Na samym sercu matki też są i ja tak smutno będę szedł.
Serce matki.
Nie miałam pojęcia, że to samo robił złomiarz.
Teraz zdaje się takie puste. Wszyscy, którzy mogli, udali się na górę.
Przed nią nie wszedł do wnętrza góry.
Ósmy.
Jest namaszczona.
Ósmy manekin.
Czatowałam na stado biegunów. Nie miałam pojęcia, że to samo robił złomiarz.
Dziewiąty. Dobra.
Wszechmatko, pamiętaj o mnie. Błagam.
Tu jest, to był ósmy, tu jest dziewiąty manekin. Nie. Dziewiąty. W tym momencie ruszamy do kolebki matki. Nie, czy strażnicy, czy kolebki? Sam nie jestem pewien, tak szczerze, w tym momencie. Ta strażnica matki. Z samego wejścia tu, przed nią jest nasz cel kolejny.
W postaci dwóch manekinów przed bramą. Brama do serca matki zniszczona, ale manekiny stoją.
Rozwalę cię!
A to już jest ruina. Hmm. Już było dwanaście. Nie, jedenaście. Teraz trzeba się udać do kolebki matki. W samej kolebce matki jest dwunasty. I z tyłu za nią trzynasty manekin. Dużo mi tych pakietów szybkiej podróży idzie. W sumie podejdziemy do kupca. To jest po tych ostatnich misjach, co nie, bo jesteśmy jakby na etapie prawie końca gry. Bo niestety tereny Nora były praktycznie całe zniszczone. Nie licząc samej serca matki. Potrzebowałbym u pana... Gdzie pan ma? Co jest? Czemu ty nie sprzedajesz tych takich fajnych, śmiesznych? Szukam. A nie ma. Szukałem, żeby kupić u niego e, pakiety podróżne. Mam ich trochę, ale to nie jest dużo, no nie ukrywając. Mam dwadzieścia jeden. No dobra, to nie jest aż tak źle. No i dobra, i z tyłu kolebki matki jest kolejny. Tu u góry. Manekin numer trzynaście to będzie. Zostanie już nam tylko dziesięć. Coś mi przypomina na przykład niedaleko miejsca, w którym mnie nigdy nie było. Południowa brama obręczy.
Jaka potężna jest czujka. <laughs> Próby łowieckie Nora. Tak, te próby łowieckie, te tu. Dokładnie w tym miejscu są kolejne dwa. Kto by to przypuszczał? No nie ja. Tak ordynarnie nie ja. I to są chyba dwa albo trzy manekiny. Ja wtedy widziałem, a ja w nie tylko strzeliłem strzałą. A tu nie o to w grze chodziło. Tu chodziło o to, żeby je tak ładnie pieprznąć. Co nie? I tutaj jest ich do piętnastki dobijemy. Samym w sobie. Tak samo tutaj uśmiercacz szedł wtedy. Pamiętam, ja się bałem iść tu górą i szedłem wodą. No widać, że biegun jest maszyną. Ma wywalone w wodę. Smutno się patrzy na takie ruiny. No niestety. Co zrobić? I jeb. I jeb. I tak sobie tylko szybko sprawdzę, bo nie pamiętam, czy to był jeden czy dwa. W porównaniu z resztą. Dwa. Potem wzniesienie matki. Wzniesienie matki to nie wiem, jestem pewien, czy to było gdzieś tu. To jest osada, której ja nawet nie mam odkrytej. O, a masz ci los. No trochę śmiesznie, nie, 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 nie gadając tak szczerze. Kończę, skończyłem grę, platynuję ją w tym momencie, ale jednej z podstawowych lokacji nie byłem, którą widać zresztą stąd tam. Widać, że wszystko zniszczyli.
Serio przewaliłem drzewo biegunem? Dasz radę? Ja sobie dam sam radę w takim razie. Patrzcie, to jest obok miejsca, gdzie zdobyliśmy zbroję. To jest ruina, stare wejście. A tu pionowo do góry trochę. Że wejście jest od drugiej strony, ale... Tu, ale ja jestem zbyt leniwy na takie fanaberie. W sumie nawet nie do końca od drugiej strony, to po prostu niedaleko. W linii prostej. No i fajnie, kolejna misja się odkryła poboczna. Tak szczerze nie zależy mi na tych pobocznych. Dobra, właśnie znaleźliśmy manekina. Tylko wejdźmy do góry. Tu jest jeden,
Proszę o siłę i zrozumienie.
szesnasty i siedemnasty. Zostanie jeszcze tylko sześć.
Przykro mi, że psuję zabawę.
To na pewno widać maszyny jakieś. Czujki na ogół. W sumie nic innego tu się na terenie tak szczerze tym nie spodziewam. Co, że to są bieguny, czujki, widzę, że pojedyncze żuwacze, żuwacze. To już są takie dalsze tereny, to są na przykład nadymacze na obrzeżach. Odcięcie tego terenu to świadczy gromoszczęk tutaj gdzieś jest. Obóz w diabelskim. Obok widokówki, tu jest o. A nie, to też nadymacz, myślałem, że gromoszczęk. Tak prawdę mówiąc, tutaj największym zagrożeniem to są wielkogłowy. Ewentualnie nadymacze na pojedynczych i tu jest jedno siedlisko e, na o, na przejście takie dalsze tędy. E, wyjście sam o. Przejście do tego strefy, gdzie jest południe, tutaj na pustynię jest zagrożenie, bo tu jest gromoszczęk, wielkogłowy, e, konwój karabołazów, e, tu piłozęby, karabołazy, e, kłapaki, niszczyciele. No, no, ale my wtedy pierwszy raz idziemy tędy. To prawdę mówiąc, tędy też wychodząc nie ma nic poza wielkogłowami. Hmm. W diabelskim tu mamy kolejne. osiemnasty tam będzie manekin.
Wszechmatka do niej przemówiła, to prawda.
Tak, tak. Puśćcie mnie. Patrzcie, tu byłem tak dawno w grze. A tego tu pominąłem. osiemnasty.
Do korony matki teraz idziemy.
Są gorsze rzeczy niż stanie na straży. Nie wiem jakie, ale.
Dziewiętnasty. Tu jest. I obok dwudziesty. Zostaną trzy. A to jest dojście do pierwszej figurki Banuka chyba. Czy coś takiego. A nie, sorry, tam była strażnica po prostu.
Namaszczona!
dwadzieścia. Teraz kolejne to jest obóz łowców przed samym tu wyjściem. dwudziesty pierwszy i dwudziesty drugi.
Niech twoje pieśni.
I został ostatni. I ostatni jest na, dwu, na dwuząbie. Czyli dosłownie kawałeczek dalej, tu jest sam dwuząb, o. No i wygodnie będzie chyba stąd przejść. W sensie tam powinna być strefa do odblokowywania, ale ja nie, ja chyba tego nie odblokowałem jakoś takim śmiesznym. Boże, serio, w deszczu będę kończył osiągnięcia. Serio, mi się teraz odblokowało na dwuzębie strefa. To są jakieś jaja. Pamiętam, to był obóz bandytów, taki też jeden z pierwszych, który zniszczyłem, większych w ogóle. Bodajże tutaj testowałem bawienie się tymi wszystkimi śmiesznymi jakimiś działkami z piłozęba zdjętymi czy czymś. Tu jest trzeci. Gdzie moje trofeum? O! Zdobyto trofeum przywrócono dwadzieścia trzy manekiny żuwaczy. No i tak się to robi. Dobra, kończymy. To byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO. Na razie, cześć, pa, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Horizon Zero Dawn.
Matka powaliła metalowego.
Pa, pa!